Siemacie, tutaj instruktor i dzisiaj znowu gramy w MineBlocka. Możemy zasnąć? Możemy. No i teraz y, może się wy-, może się wybiorę budować sobie dom. Mam trochę kamienia nakopałem. Jak coś fajnego znajdziemy, coś równego, to się zbuduje dom. I tak, no idziemy. Długo nie grałem po tym, jak y, skończyłem poprzednie nagranie. Super, owca. Ciekawe, gdzie ja plan domu położyłem. Trudno zrobi się jakiś taki dziwaczy. Dziwaki. Jakieś takie dziwaki. No to są... No nie można powiedzieć na to równe tereny. Bo to nie są równe tereny. No tu... Dobra, tutaj chyba będzie idealnie. No i krowę żeśmy pobili. Trudno. Niech idzie po odszkodowanie do zusu. I ty, kurczaku, też. No idź po to pióro. I nie wchodzisz mi w czas, podczas budowy. Bo jak się nad kimś ulituje, to... No, to trudno. To będzie żył. Jak nie, to nie. Dobra, czy to jest... Ile to jest kratek? Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem kratek? Nie wiem, będziemy liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie, za małe. Zrobimy na dziewięć kratek. Osiem, dziewięć. Dobra, to pójdziemy stamtąd, drzwi zabierzemy. O. Byłaś, u, byłaś w zusie? Zaraz będziesz musiała być w zakładzie pogrzebowym. No idź po to palancie. Zaczynam głodny się robić. Ale tu jest jedzenie. Grałem w Minecrafta i głodowałem. Dobra, to się trochę nachodzimy. A ciebie, owco, też do zusu wyślemy. No idź. Ale zlagowane. Dobra. Dobra, to kradniemy wszystko. Najpierw drzwi, potem crafting table, łóżko i na końcu piec. A w piecu się powinno palić. Właśnie, w Minecrafcie y, jest, że węgiel niszczy osiem byle jakiego, y, byle jakiej rzeczy. A tutaj ile zostało? Nie, bo czasami szybciej się ten, a czasami wolniej. No i to też takie dziwne.
Tak. Dawaj łóżko. No, w przyszłym odcinku, znaczy nie w przyszłym, tylko w następnym chata już powinna być, a tu są dwie owce już? Już sobie koleżankę sprawdziła. Pewnie w zusie była. A jeszcze świnia do tego, no, za dużo tych zwierzaków tutaj, trzeba będzie wytępić. Ciekawe, czy ja gram na Peaceful, czy ja gram na Monsters, czy ja gram... Nie, na Lonely na pewno nie gram, bo to są trzy poziomy. No, nie można nimi nazwać trudności. No. No i zaraz wam coś jeszcze pokażę. Ciekawe, czy to jeszcze działa. Mm, już nie działa, bo kiedyś położyłeś takie coś i masz. A czy nie takie coś, tylko ziemię położyłeś? Dobra, tu jest środek. W takim razie tutaj... W takim razie tutaj se postawię, że tutaj będzie szła drabinka. Gdzie są drzwi, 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 drzwi? Właśnie, w nowym MineBlocku yy, weszła taka możliwość, że jest exp, że są schodki. Ja pamiętam ten MineBlock, gdzie schodków nie było. Na y, wszelaki sposób próbowałem je robić. Oj. To nie Minecraft. Się do Minecrafta przyzwyczaiłem. Zbyt bardzo. To tak nie działa. Nie, shiftem jednak trzeba. Tu jest środek? No tak mniej więcej. No tutaj mi połóż. No i trzeba tutaj to teraz zniszczyć. Zniszczyć! Ja chcę to zniszczyć. Dobra. Jedziemy. Budowa domku. Idzie w miarę. Raz, dwa, cztery. No i noszę dynię, bo dynię znalazłem. Skoro znalazłem, to czemu mam nie nosić? Co ty, tego tu ma nie być. Zlagowało mnie i ten.
Hmm. Świetnie. No i tutaj też leci do góry, tak jak w Minecrafcie. Ale dlaczego ja zamykam drzwi? Przecież powinny być otwarte. Nie no, zniszczymy je i postawimy tak, żeby ładnie to wyglądało. I drzewka trzeba będzie posadzić. Nie tu, no! Takie to wszystko zlagowane. Dobra. To jest moja pierwsza chata. Ale mnie to wkurza! No. Ile to razy musiałem próbować. No, budowa domku idzie. I zaraz będę musiał kończyć. Mam tylko osiem minut nagrania, chyba. No tak patrzę, to tak... Dobra, wiecie co? Ja tu zanudzać wam was budową domku nie będę. Czekajcie na kolejne odcinki. No i cześć. Przyszły odcinek to będzie na pewno skończony dom. Pa, pa!